Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i dzisiaj znowu zagramy sobie w grę BeamNG.drive. No ale dzisiaj różnymi właśnie pojazdami będziemy zjeżdżać z ogromnej góry, która nie jest taka jakby stroma, tylko jest po prostu ma jakieś tutaj różne przeszkody, przez które musimy przejechać i dojechać tam na koniec. Oczywiście nie będziemy jeździć tylko z zwykłymi autami, będziemy jeździć też jakimiś tam stuningowanymi, dziwnymi autami, a także jakimiś innymi pojazdami, więc startujemy na początku jakiś BMW i jedziemy. Próbujemy to przeżyć, ale ciężki jest ten tor, pewnie. Okej. O, tu był wyskok, nie zauważyłem go. Myślałem, że będzie cięższe. O nie. Nie widziałem tej dziury. No ale niestety BMW nie dało rady. Przejdźmy do kolejnego pojazdu. I tym razem wylosujmy jakiś pojazd. Tutaj mam taką właśnie do losowania maszynę. Wybierzmy jakiś pojazd. Taki stary samochód jakiś, ok. I teraz zmieńmy jego części. Jakieś tam losowe. Ok. Krzywo trochę te lampy się zrobiły, ale ok, ciekawie wygląda ten pojazd. Teraz tym pojazdem musimy zjechać na dół, więc spróbujmy. O, silnik już wybuchł. No i toniemy w lawie, więc zmieńmy znowu pojazd, a bardziej wylosujmy.
Okej, słuchajcie, kolejnym pojazdem jest coś takiego. I teraz losujemy do niego jakąś dziwną konfigurację. Więc wylosowała nam się taka konfiguracja. <laughs> Nie ma z tyłu kół, ale jakby unoszą się, więc chyba opony są na tym. A spróbujmy. No dobra, rusza, więc działa. No i zobaczmy, czy przejedzie cały tor. A, silnik mu pękł, okej. Przejeżdża przez dziurę i dał radę, jedzie dalej. A nie, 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 już chyba nie przejadę dalej, bo nie mogę, mam rozwalony silnik. No i do dziury wpadnę, dobra. Jak dla mnie na razie najdziwniejsza konfiguracja. Okej, teraz słuchajcie, wylosował się samochód z podstawki gry. No i zmieńmy jego część. Okej, to bardzo ciekawie wygląda. Ale spróbujmy, może będzie fajnie jeździł. To jest jakiś most, zobaczmy, przejedziemy przez niego. Jest, udało się. Teraz tylko przeskoczę przez lawę i w sumie nic trudnego nie zostało. A jednak jakieś te wyskocznie, ale myślę, że damy radę już tutaj. Tak, damy radę, więc spokojnie tutaj przyjechać. Czy ja serio wpadłem do dziury? No nie. No dobra. Niestety ten też już nie przejedzie raczej. Okej, słuchajcie, teraz losowało się coś takiego. No i próbujemy tym przejechać, chociaż tam już wtedy byliśmy blisko, jednak trochę zabrakło, więc mam nadzieję, że tym się uda.
W sumie to samochód taki trochę terenowy, więc powinien dać radę. Ale zobaczymy. No nie. Może da radę jechać? Jedzie. Może jakoś ten? Niestety nie. No dobra. Kolejny samochód nie dał rady. Okej, słuchajcie. Kolejny jest Volvo chyba. Tak, to jest Volvo. I trochę takich niewczytanych rzeczy mi ma, wydaje mi się. Ale dobra, nieważne. Jedziemy po prostu. No teraz chyba tam zaraz odleci. O, odleciał. Ale chyba w sumie jest szybkie, więc może da radę przejechać w miarę ten tor. Ale jest szybkie, więc da radę pewnie przejechać ten tor, chociaż... O, ale skoczyło. No nie. Zepsuło się, ale chyba mogę jechać. Mogę jeszcze jechać. Nie, dobra, wpadnę do lawy. No i kolejne auto to nie w lawie, chyba drugie już. Kolejne auto to jest właśnie ETK E-Series i w sumie możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jak wam się film podoba. A my teraz wybieramy jakiś tutaj stuningowany wygląd. Okej, nie wygląda źle. Zobaczymy, czy jest szybkie w miarę. Ciekawi mnie, czy te pianino z tyłu się odczepi. O, odczepiło się właśnie. Okej, skaczemy. Lecimy. O, idealnie nie zahaczył. O, tam ten kawałek mostu po prostu. Dobra, on ma szansę przejechać to.
Nie. Jest, dobra, udało się. Pierwszy samochód dojechał do końca. Popróbujemy oczywiście z jakimś jeszcze tam. Ale fajnie, że chociaż jakiś już dojechał. Ale auto się teraz wylosowało. Zobaczcie to. Dobra, jestem ciekaw tych konfiguracji do mnie. I okej, słuchajcie, jak na razie zmienił się tylko kolor na niebieski. I co to są za koła? Tu chyba też jakieś inne ma. Ale te tak mu nie pasują. O, jeszcze jakieś takie z takiego dziwnego materiału się zrobiły te. I chyba w środku tylko się coś zmieniło, ale tak to jest wszystko to samo. Okej. Jedziemy. Spróbujemy tutaj jakoś opanować ten samochód. Dam mu drugą szansę, bo trochę zepsułem na początku. I teraz to nie w lawie, więc spróbujmy jeszcze raz. Okej, słuchajcie, druga próba i jak na razie lepiej się trzyma tutaj drogi. Spróbujemy chyba tym mostem, bo mniejszy spadek jest. Ale chyba jest wolniejszy, bo już ma maksymalną prędkość. To też się zmieniło. No i po aucie. Teraz już na pewno nie pojedzie. Chociaż silnik działa, sprawdźmy, czy da radę. Nie, nie chcę jechać. Okej, zmieńmy auto. Okej, słuchajcie, kolejny jest Mercedes, ale taki van. Jako karetka. Ze światłami chyba policji. Ktoś nie chce jechać? To jest jak maksymalna prędkość chyba. To widzimy się, jak tam dojadę. Okej, słuchajcie, powoli zjeżdża, ale to będzie trwało wieki. Więc ja po prostu mu trochę pomogę, używając tego boostera takiego. Aż mi się drzwi otworzyły. No i teraz można jechać.
Okej. Okay. Materace wypadły. O, i silnik wybuchł. O nie, wpadnie do lawy. Nie dojechał, niestety. Więc no spróbujmy z kolejnym pojazdem. Okej, kolejny Mercedes, tym razem jako zwykły samochód. No i taki z tyłu ma większe koła. Lekko chyba za duże, ale najważniejsze działa. No i próbujemy jechać do końca. Jest w miarę szybki, więc mam nadzieję, że nie rozwali się o most albo jakąś nie wpadnie do jakiejś lawy. Więc przejeżdżamy przez most. O, udało mu się. Okej. Teraz tylko lawa i przeszkody, jak te góry w sensie, no. Okej. Nie. Rozwalił się. Proszę, że jedzie. Nie jedzie. W takim miejscu się rozwalił. No nie. No dobra. Próbujemy jeszcze innym autem. Kolejny dziwny pojazd się wylosował. Więc nim próbujemy tutaj przejechać. No nie. Zapomniałem o tej górze. I leci w dół. Może mi się uda. Nie zdążyłem skręcić. Okej. Kolejny samochód nie przejechał niestety. Teraz się bardzo ciekawy pojazd trafił. W sensie zobaczcie, jakie on ma malowanie. I chyba jest mocno stuningowany z tego, co widzę. O nie, góra. Zapomniałem o niej znowu. Może wleci, wstanie na koła w sensie. O! Może da się na nim jeździć, mam taką nadzieję. Nie, nie da się niestety. No niestety kolejne auto, które nie może przejechać. Okej, mamy teraz Ferrari. Albo bardziej te niby Ferrari z gry. No i mam nadzieję, że przyjedzie, chociaż jest strasznie nisko zawieszony ten pojazd. W poślizg wpadłem, ale może jeszcze będzie się dało jeździć. Mam taką nadzieję.
No niestety nie. Kolejnym pojazdem jest Mini Cooper i w sumie fajnie wygląda. Nie zmienił się jakoś bardzo. I wydaje mi się, że jakoś bardzo też silnika lepszego nie ma.